Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jeruzalem, Jeruzalem, zabijasz proroków. Cała historia Jerozolimy, wiele tysięcy lat, zapisanych na kartach, krwawych kart, kartach wojen, to jest opowieść o zmaganiu się człowieka z własną krwiożerczością, z własną brutalnością i z własnym okrucieństwem. Historia bratobójczych walk, historia krzywdy, historia niekończącej się wojny, historia wielkich i zupełnie małych ludzkich dramatów. Spośród tych tysięcy zabitych w Jerozolimie ludzi, którzy swoje życie oddawali za kolejne imperia, królestwa, za kolejne partykularne interesy tego lub tamtego władcy, są i tacy, którzy życie oddali za Boże Słowo i za Boże Królestwo. I wreszcie jeden, który życie przelał, by ta przeklęta historia Jerozolimy, historia wojny człowieka z człowiekiem i historia wojny człowieka z Bogiem została zakończona. Zakończona na krzyżu, wielkim dziełem oddawania swojej krwi, by cała historia ludzkości, historia krzywdy, grzechu i sprzeciwiania się Bogu została naprawiona. Do zobaczenia jutro.